Tym razem taka poszerzona ekipa i to wiele też chyba mówi o tym filmie. W każdym razie Agnieszka Dulęba-Kasza, <laughs> pan Andrzej Seweryn, Łukasz Simlat.
Dzień dobry. <laughs>
Jesteśmy w takim gronie, a mówię o tym, że właściwie to pasuje, to nasze większe grono do filmu, ponieważ mówimy o filmie Sezony, który dzieje się w teatrze. Widzimy masę takich szczegółów, których myślę nie widać w filmach. Mówimy wiele właśnie o teatrze, o jego zapleczu, o życiu aktorów. Chociaż ten film porusza jeszcze wiele i różnych innych tematów i ciekawa jestem, jak wy zobaczyliście po raz pierwszy scenariusz, czy poznaliście tutaj, Agnieszko, to pewnie masz trochę inną perspektywę, tę historię, to czy odrobinę nie przestraszyliście się tego właśnie aspektu, że to jest jednak bardzo blisko was, waszej codzienności, waszego zawodu, że tutaj troszeczkę może właśnie za blisko siebie. Czy zupełnie nie?
Ja uważam, że świetnie, że tak blisko. Jak przeczytałam ten scenariusz, to zobaczyłam tam swój teatr, w którym spędziłam 16 lat. I uważam, że niektóre sytuacje są wręcz 1 do 1 przeniesione, usłyszane w garderobie, pokazane zakulisowo. I bardzo mnie to cieszy, bo to tutaj nie ma jakiegoś takiego, nie ma lukru.
No właśnie, bo to nie zawsze jest taki piękny obrazek. To są różne wątki, które może
No.
Życie.
nie byłyby.
Życie.
<laughs>
Tak jak życie, które się mieni za oknem, odbywa się cały czas komedia, choć sobie nie zdajemy sprawy, po prostu tego nie zauważamy. Mnie przekonało to, że przeczytałem scenariusz, który opowiada o moim środowisku, o moim jakimś zapleczu, o backgroundzie tego, gdzie co się dzieje w ogóle w środowisku aktorów, o zapleczu teatru, czyli o czymś, o czym zielony widz, który jest laikiem, nie ma pojęcia. Coś, o czym producenci nie chcą opowiadać, bo uważają, że to się nie sprzeda. O czymś, co dla wielu jest nieciekawe i wychodzą z założenia, że nie warto robić o tym filmu, a ja przeczytałem inteligentny scenariusz, inteligentną komedię, która trafiała do mnie, bo ja te wszystkie sytuacje albo przeżyłem, albo dobrze je rozumiałem, bo są tak inteligentnie opakowane w kontekst w scenariuszu, że po prostu działają na wyobraźnię. Chyba najgroźniejsze było to, czyli pewien rodzaj świadomości, co trzeba w sobie odgrzebać, jaki rodzaj emocji z przeżyć, nie tylko zawodowych, ale przede wszystkim prywatnych, żeby móc to wiarygodnie usprawiedliwić i przedstawić na ekranie. To była taka rzecz, która mnie trochę zatrwożyła, wiedząc, że mamy na ten film 19 dni.
Panie Andrzeju.
Ja, kiedy przeczytałem scenariusz, pomyślałem coś, co potwierdziłem sobie dzisiaj po obejrzeniu, pierwszy raz obejrzałem film, mianowicie, że jest to rodzaj hymnu na cześć teatru. I zaraz powiem dlaczego. Dlatego, że ten dramat, te wydarzenia, te problemy, które rozgrywają się między parą bohaterów, mają miejsce właśnie w teatrze i właśnie w teatrze potrafią, te postaci potrafią je, jeżeli nie rozwiązać, to kontynuować pracę, taką egzystencjalną, ludzką pracę nad rozwiązywaniem ludzkich problemów. Może to niejasne, co mówię, ale widzę w tym filmie taki obraz miejsca, które pomaga ludziom. O tym nie chcę spoilować tutaj niczego, ale o tym świadczą dwie ostatnie sceny tego filmu, które są przepięknie grane przez Agnieszkę i Łukasza. I zresztą chciałbym powiedzieć, że aktorzy, państwo Agnieszka i Łukasz, czynią, że wszystko jest możliwe, że my akceptujemy te, wydaje się, nieprawdopodobne sytuacje poprzez ich grę, poprzez takie potraktowanie, tak poważne, tak dogłębnie bolesne, że prawdziwe, że przekonywujące. I tutaj naprawdę no, jestem pełen podziwu i szacunku dla pary bohaterów i chciałem to bardzo tak stanowczo zadeklarować.
Na mnie to też zrobiło ogromne wrażenie, bo ten film jednocześnie pokazuje różne paskudne zachowania naszych bohaterów. Paskudne, czasem po prostu głupie, dziecięce, a jednocześnie, no i przede wszystkim też taką niewesołą sytuację, jaką jest kryzys w parze, w związku dwojga ludzi.
Dziecięce, tak.
Właściwie to rozstanie, to możemy zdradzić, bo widać to już nawet w trailerze filmu. Mówimy nie o parze w stanie zakochania albo takiej parze, która rozkwita, tylko dzieje się coś złego. Ci ludzie muszą ze sobą pracować. Jest dyrektor teatru, który to wszystko musi znosić, bo dzieje się to u niego w teatrze. Niekoniecznie wpływa dobrze na pracę zespołu, a raczej dokładnie odwrotnie. Za moment czekamy tylko, aż dojdzie do jakiejś kompletnej katastrofy. I to wszystko niewesoło brzmi, tymczasem jakimś zupełnym zbiegiem okoliczności, jakimś cudem trzymamy za was kciuki, denerwujemy się waszymi losami, a jednocześnie jest naprawdę śmiesznie momentami w tym filmie. To jest...
Ale to mi się wydaje, że to jest zasadnicze, co powiedział Łukasz kilka minut temu. Otóż my nie zdajemy sobie często sprawy z tego, jak jesteśmy zabawni, a no śmieszni, zabawni w dramatycznych chwilach. Jak bardzo cieszymy się nieszczęściem innych, czy W każdym razie problemami, czy no nie wiem, tam jakimiś drobiazgami, jak komuś się nie udaje. Na przykład, muszę przyznam, jeżeli widzę aktora, który zapomina tekst, albo widzę, że ktoś zgubił komórkę, albo aparat fotograficzny, albo okulary, to ja oddycham z ulgą, bo rozumiem, że to zdarza się wszystkim. I wtedy śmieję się i z nich, i z siebie.
No tak, ale chyba nie chciałby pan mieć takich sytuacji, jaka tutaj w filmie, które obserwujemy w filmie u siebie w Teatrze Polskim, przed premierą, albo w dniu premiery, albo w chwili premiery.
Nie, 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 oczywiście nie chciałbym mieć, chociaż przeżywałem związane z techniką raczej sytuacje tak zwane dramatyczne, ale żyjemy.
<laughs> Tak.
Jak pani widzi, pani redaktor, żyjemy.
Żyjemy, ale potworni podwładni, prawda? Potworni. Nikomu nie życzymy, jeśli chodzi o dyrektorów.
Wie pani, misja dyrektora jest zawsze skazana na klęskę, ponieważ dyrektor nie może być przyjacielem, prawda? Zresztą nie jest jego celem, żeby być w przyjaźni z każdym pracownikiem, <laughs> tylko żeby przedstawienia, to co się dzieje na scenie jest najważniejsze, żeby przedstawienia były, no, miały swoje premiery, a potem, żeby widzowie przychodzili na te przedstawienia. Natomiast jednocześnie też taka tak zwana prawda, w każdym razie moja, dowodzi tego, że my nie musimy być wrogami i strzelać do siebie, tak z zespołem technicznym, jak i z zespołem artystycznym.
Bardzo miło mi to słyszeć. A ja, Agnieszko, chciałam cię zapytać, jako osobę, która trochę w inny sposób połączyły się losy twoje z tym projektem. Ten film powstał i ten film został wymyślony przez twojego męża, tak się składa.
Tak, ten film został wymyślony przez mojego męża.
Michał Grzybowski.
Michał Grzybowski to jest mój mąż. Dobrze, że się trochę inaczej nazywamy, bo
<laughs> Tak, bo już wszystko by od początku.
<laughs> tak, było wiadomo. Natomiast ja tak, czytałam kilka wersji tego scenariusza i on mnie bardzo bawił. Natomiast wiedziałam, że ta rola jest pisana dla mnie, bo wcześniej zrobiliśmy Biały Potok razem i w ogóle często razem pracujemy. Pracowaliśmy w teatrze jako aktorzy razem, potem Michał skończył szkołę Wajdy, zaczął reżyserować, robiliśmy jakieś trzydziestki, drobne filmy i tak naprawdę to wszystko, co gdzieś jest zapisane, to się rodzi w naszym domu. I z rozmów, oczywiście no, Tomek Walesiak, współscenarzysta Michała, jest fantastycznym artystą i to oni razem to ubierają w słowa wszystko. Natomiast te pomysły, na przykład czasami jedziemy gdzieś samochodem i tak sobie mówimy, a fajny byłby taki scenariusz i zaczynamy rozmawiać i to właśnie tak sobie powstaje.
A czy często jesteś teraz pytana, ile ma ta postać wspólnego z <laughs> tobą, bo domyślam się, że prawda, że to prowokuje do takich pytań. Jak bardzo to jest osobista historia, pewnie już słyszałaś coś takiego.
Nie, to słyszałam, ale to nie jest nasza osobista historia. Natomiast wiele dialogów czy słów, które tam padają w kłótni, no to ja tam widzę siebie i czasami proszę, no, Michał napisał kolejny scenariusz, przeczytałam go i powiedziałam, słuchaj, wiesz co, tutaj to się już wstydzę, bo tutaj już widzę, że to jest naprawdę wykorzystane i to tak bardzo osobisty temat i bardzo mnie to gdzieś uderza, a z drugiej strony on nie może inaczej, on musi tak, bo najlepiej jest zrobić to, na czym się najlepiej znamy i podejść do tego po prostu od tej strony, moim zdaniem.
Co nas rezonuje, co w nas zostaje, zalega.
Oczywiście, oczywiście, co nas boli przede wszystkim.
No właśnie, powiedzieliśmy o tym, że życie jest w ogóle zabawne, a czasem w tych najbardziej tragicznych momentach, o dziwo, jesteśmy też całkiem śmieszni. A co w waszych postaciach najbardziej was, co było dla was takie najbardziej tkliwe, bo to, że wykonaliście rewelacyjną komediową robotę, no po prostu takie momenty, muszę się przyznać, no niestety my mamy taki zawód, że musimy <laughs> obejrzeć większość filmów, albo najlepiej wszystkie przed festiwalem. Nie mogłam tego oglądać z publicznością, musiałam być tu. I to było, bardzo z tego powodu jestem niezadowolona, bo nie mogłam patrzeć na ludzi. To jest zawsze niesamowite doświadczenie, jak reagują w tych zabawnych czy bardziej tragicznych momentach, ale reagowali niesamowicie.
A reagowali, reagowali. A, i to jak?
Słyszałam właśnie tutaj odbyło się kilka rozmów za kulisami na ten temat. Wiem, że publiczność bardzo żywiołowo reagowała, ale co było dobre, mogłam sobie przewijać poszczególne sceny. I jest kilka takich scen, które absolutnie sobie zapętlałam i oglądałam, delektowałam się tymi scenami. Robicie doskonałą, tak jak powiedziałam, taką komiczną robotę. No ale są te sceny, gdzie podchodzi do gardła, <clears throat> ten śmiech tak grzęźnie <clears throat> w gardle w pewnym momencie. I ciekawa jestem, czy to się pokrywa na przykład z moimi odczuciami i w których momentach wyczuliście, że to są takie momenty właśnie szczególnie tkliwe dla was, takie, no takie właśnie osobiście jakoś bardzo odbieraliście rys na przykład jakichś waszych bohaterów, Łukaszu.
Nie wiem, ale pewnie tutaj i Andrzej, i Agnieszka przyznają mi rację, że zadanie jest chyba zawsze najważniejsze do wykonania, niezależnie jakie tego będą koszta. To znaczy, jeżeli ja sobie w domu odrobię tę pracę domową i uświadomię, przez co ja muszę przebrnąć w głowie, co odmrozić ze swoich doświadczeń, co sobie przypomnieć, którą emocję podlać podsycić ogniem, jeszcze raz to przeżyć, to to już tak nie boli potem na planie. No boli powrót do tych smutnych rzeczy, którymi musimy się posiłkować, żeby zagrać smutne rzeczy. Bo to taka jest prawda. Ja myślę, że jak ktoś uprawia ten zawód w zupełnie inny sposób, to znaczy nie chcąc tego przeżyć, to to jest wtedy łatwiej. Ja zawsze wychodzę z założenia, że lubię przeżyć to, co ma do przeżycia mój bohater, żeby ta łza była prawdziwa, co będzie już zaczynem do tego jest moją słodką tajemnicą i to są właśnie te trudne rzeczy, bo to są moje prywatne rzeczy, to są moje prywatne jakieś tajemnice, które ja tam, przeżycia, które muszę wynieść. Ale tutaj podpisuję się pod tym, co Andrzej mówi, bo to teatr to nie jest też miejsce, które leczy widza, ale to jest, wielokrotnie sam tego odczułem, to jest miejsce, które leczy mnie. Agnieszkę pewnie to odczuła, Andrzej to poczuł wielokrotnie, że w momencie tych trudnych momentów swojego życia podczas spektaklu człowiek się łapie, nie kończmy na tym, że myśli, nie kończmy tego spektaklu, niech ten spektakl jeszcze potrwa 30 minut, nie dawajcie mi tak szybko wracać do rzeczywistości. To jest jakby ten rodzaj też przełożenia, nie? I tyle. A czy coś było ckliwe i te fragmenty, na które pracowaliśmy, żeby były ckliwe, tak jak pani to nazwała, mam nadzieję, że one pracują dzięki temu wkładowi, który tam poczyniliśmy. To znaczy uwiarygodnienia i próbie uwiarygodnienia prawdziwego człowieka ze swoimi prawdziwymi emocjami. I też wiedziałem, że to będzie trudna rola, bo jak przeczytałem scenariusz i wypadkową było to, że nie było żadnej sceny beze mnie i jakaś moja zawodowa świadomość też mi podpowiadała, jaki to poziom emocji powinno nieść w niektórych momentach. I jeszcze Andrzej Grabowski mi powiedział na próbie czytanej, no masz bardzo trudną rolę i poszedł. <laughs> No to są takie momenty, mój filmowy ojciec, ale zawsze staram się z tego czerpać, z każdego z takiego zdarzenia staram się czerpać energię.
Czyli twój filmowy ojciec.
Nawet ten sam fakt, że Andrzej powiedział w sposób przekorny, Grabowski, że to jest trudna rola, ale ja to odbieram, staram się odbierać, że to jest jakiś rodzaj zaopiekowania, sfokusowania się na mnie i na tej pracy, którą ja mam do wykonania, że też nie jestem sam. A potem się okazuje, że jesteśmy teamem, jesteśmy zespołem teatralnym na planie filmowym, zespołem teatralnym, który daje ci siłę zwrotną, świadomym zespołem teatralnym, bo wtedy to daje siłę i było fajnie.
I o tym teamie, grupie, także to jest opowieść, co daje bycie w grupie. To bywa bardzo też przykre, bo oczywiście wszyscy obgadują wszystkich, pewne rzeczy padają tylko za plecami, ale jednak chyba okazuje się, że taka grupa, taki team teatralny w sumie jest też jakimś ogromnym wsparciem.
Wsparciem.
Bo to jest rodzina, jeżeli znamy się 15, 16, 20 rok, przeżyliśmy, podpatrywaliśmy się w przeróżnych, upokarzających, wesołych, smutnych momentach.
Widzieliśmy się czasami nawzajem w momentach naszego jakiegoś tymczasowego, chwilowego upadku, no to nie da się zrobić tak, żeby to nie jednoczyło. Trzeba by było być kimś totalnie nieempatycznym, żeby nie dostrzegać w tym jakiejś takiej chęci otwarcia się na świat.
Mhm.
Ja bym jeszcze dodał jedną rzecz, kontynuując tę refleksję Łukasza i Agnieszki. Mianowicie Łukasz mówi 15 lat, 10, niech będzie nawet 5 lat. To nie tylko wspólnej pracy, nie tylko faktu, że jesteśmy razem, ale faktu, że przeżywamy 5 lat treningu aktorskiego. Dlatego, że próby teatralne to jest zjawisko do opisania. Właściwie tym się niewielu ludzi się tym zajmuje. Ale próby, których zazdroszczą filmowcy, którzy nie mogą zorganizować prób, są przeważne. My wtedy wypróbowujemy różne rzeczy. Mówimy głosem wysokim, niskim, tam cienkim, czy tam charkotem, czy klęczymy, czy garbimy się, czy wykonujemy gesty szybkie, wolne i tak dalej, i tak dalej. My w teatrze dokonujemy rzeczy niezwykłych, mianowicie tego treningu, który pozwala nam później naprawdę czuć się pewniejszym na planie zdjęciowym. Pewniejszym. I to jest przecenne moim zdaniem.
Tak, ale zajmuje też ogromnie dużo czasu.
No tak, to wiadomo.
Myślę, że ten film jest też o tym, jak bardzo trudno w tym zawodzie, to nie jest jedyny zawód, w którym to trudno uzyskać, ale jak bardzo trudno oddzielić życie prywatne od zawodowego przy takiej ilości spędzanego czasu w miejscu, w twoim miejscu pracy, przy tak nietypowych godzinach pracy, przy tak nietypowej robocie, jakim jest robota na emocjach. I to też myślę, że jest bardzo odkrywcze dla osób, które po prostu tego życia teatralnego nie znają.
Ale to jest jedno. Ja na przykład mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia, że będąc na etacie w Teatrze Bogusławskiego w Kaliszu, mieszkałam w domu aktora. Nigdy nie mieszkałam w domu w akademiku, wcześniej nigdy. Więc tam właściwie my wszyscy żeśmy mieszkali i człowiek przychodził z próby, umawiał się, dobrze, rodziliśmy dzieci wtedy, więc i te dzieci były w jednym wieku. Tutaj podrzucę tobie Klarę, tutaj Ale, odbierzesz mi z przedszkola, dobra, jesteśmy, to ja pójdę na próbę pierwszą, umówię się z reżyserem. Wieczorem się wracało, ciężko było pójść spać, więc była impreza i to trwało latami. Ciężko, bo tak jak Andrzej Grabowski tam mówi, jak byłem po zawale, wróciłem do teatru, nie do domu.
Tak.
I to jest coś takiego, że człowiek Tak bardzo dobrze zna drugiego człowieka, bo obnaża się przy nim ze swoich uczuć, właśnie wychodzi ze strefy komfortu, że jest mu łatwiej czasami z kolegą aktorem niż z rodziną, bo rodzina, w sensie rodziną, w sensie nie będącą zaangażowaną w ten zawód, często nie rozumie. To jest trudny zawód, to jest taki wykańczający zawód i ciężko go zrozumieć, bo on nie jest specjalnie finansowo łatwy. To jest miłość, nie kalkulacja.
A spędza się na tym zawodzie całe życie, bo to niestety tak jest, że trzeba sobie tę prywatną granicę postawić dobrze. Teraz od tego momentu ja nie pracuję.
No, ciężko.
I nagle człowiek się łapie na tym, że o kurde, przecież znowu myślałem o scenie. Znowu myślałem o jakimś rozwiązaniu. Idzie człowiek z psem i zastanawia się, czy ten mój bohater powinien dziś tak i tak. Nie idę ja z psem. I dochodzi się właśnie do takich momentów, kiedy ja sobie na przykład mówię, nie mam ochoty żyć emocjami kogoś z kartki. Ja bym chciał do jasnej cholery pożyć chwilę swoimi emocjami, na które nie mam czasu.
I to nie ma nic wspólnego z kabotynizmem.
Na przykład.
Wie pani, aktorzy w życiu udają.
Tak. No.
Mhm.
Nie, to ma coś wspólnego z obsesją.
Tak, to prawda.
Z obsesją, z przejęciem się naszą pracą.
No.
Ale idzie sobie człowiek z psem i mówi do siebie, <laughs> nie?
Albo gada do siebie, tak, tak, tak.
I nagle się orientuje, o rany, przecież ja cały czas monologuję.
Ja na przykład czasami na ulicy mówię teksty swoje i nagle orientuję się, bo powtarzam sobie tekst, prawda? I nagle się orientuję, że ludzie widzą, że facet wariat.
Słuchaj, wariat.
No. Idzie wariat ulicą, a ja pracuję.
Na szczęście weszły teraz te zestawy głośno mówiące i czasami normalnie ludzie idą i gadają do telefonu, więc po prostu tak, że się rozmawia i to jest jakieś poczucie bezpieczeństwa.
Ktoś może uznać, że po prostu sobie szczęśliwie rozmawiacie.
Jakby...
Chociaż prawdę mówiąc, czasem też myślę, że ktoś jest niespełna rozumu, jak rozmawia przez <laughs> taką słuchawkę.
Tak, i tego nie widać, tak.
No to jest schemat.
<laughs> Tak.
<laughs>
Tak, tak.
A co z takimi, bo mówimy tu o tej obsesji, mówimy o pewnym zacieraniu się granic zawodowych i prywatnych, ale co na tym konkretnym przykładzie dały wam te role, te dialogi, czy coś wam osobiście, nie wiem, zmieniły na coś pogląd, były pomocne w przepracowaniu czegoś, czy w rozwiązaniu jakiegoś własnego problemu, jakoś wpłynęły te konkretne role na was? Czy po tych sezonach na przykład wyszliście z tego planu i pomyśleliście, a co ja się tak będę tym przejmowała? No, jakikolwiek taki rodzaj przykładu, który świadczyłby o tym, że jakoś was ta rola została i coś przetrawiliście dzięki niej?
Czy...
Ja mogę słówko powiedzieć.
Tak.
Moja postać jest...
Całkowicie zmieniłem model zarządzania po tym <laughs> filmie.
No właśnie nie, właśnie chciałem powiedzieć, że Ta postać potwierdziła mój prywatny niepokój w trakcie 14-letniej już dyrekcji Teatru Polskiego w Warszawie.
<laughs>
I rozumiem, że to jest normalne w gruncie rzeczy, że to jest napisane, czyli przeżyte przez autora scenariusza. Teraz mogę powiedzieć, że pokazane przeze mnie w filmie, w formie takiej lub innej, to jest inna sprawa, i że właściwie wychodzę po tym filmie uspokojony paradoksalnie,
Że nie jest tak źle.
że nie jest tak źle.
Jest tak źle.
Ja sobie pomyślałam, że warto jest walczyć do końca, że nie można się poddawać, bo jak myślałam o swojej postaci, to od początku czułam, że ona go powinna kochać. Tylko po prostu okoliczności były złe, nie kobieta. Więc cały czas mówiąc różne rzeczy, kochałam cię, <laughs> Łukaszu, bardzo. I jak mnie widzowie pytają, czy jest happy end w tej historii, i ja mówię, oczywiście, że jest happy end. Bo ja prywatnie, personalnie balansowałabym pewnie na krawędzi noża, żeby uzyskać to, co chcę, ale ciężko byłoby mi tak odejść i zamknąć pewien rozdział. Nie umiałabym.
Mnie chyba ta praca utwierdziła w tym mozole tego zdarzenia, które sobie wziąłem na klatkę. To wzięliśmy wszyscy, podejmując się tego zawodu. To znaczy ta jakby taka dorosła i trzeźwa umiejętność rozgraniczania tych rzeczy, która jest bardzo trudna. Bardzo trudne nieprzenoszenie jakiejś pracy do domu, do jakiejś własnej higieny. Utwierdził mnie ten scenariusz w wielu kolorach aspektu mojego życia zawodowego, to znaczy życia w teatrze, że to życie potrafi być i kolorowe, i brutalne. Potrafi być fałszywe, potrafi być obłudne, bo tak czasami bywa, ale też potrafi być przepiękne. I myślę, że ta cała praca właśnie te 19 dni, które wspominam bardzo pięknie, bo to akurat pierwsze takie moje zdarzenie, że nie było sceny beze mnie w filmie, co było niebywale trudne. Jeszcze kręcenie niechronologicznie powodowało, że człowiek się zastanawiał, czy ten rodzaj wykresu, który on rysuje, on się zgodzi. Potem, czy matematycznie, komedia z matematyką, więc to wszystko, tak jak pani mówiła, w rytmach się musi pozgadzać. Była dla mnie niebywałą też terapią, pomimo trudu i mozołu i obciążenia tego, że po tych 19 dniach człowiek mówi, zaraz mi głowa wybuchnie, a tu za chwilę trzeba iść do następnej pracy, ale też była terapią spotkania z innymi ludźmi, bo czasami się spotykamy w robocie, ale nikt sobie nie patrzy w oczy i to nie jest taka praca do końca, wiecie, o co chodzi.
To było inaczej. Rozumiem, że to było inaczej.
O, wiem.
A tu jest takie, że człowiek pracuje, wyrzuca te swoje emocje, pokazuje swoje emocje, z którymi miał do czynienia wielokrotnie w swoim życiu, a ten drugi człowiek na niego patrzy.
A nie smyra oczami po podłodze.
Ja nie mogę się powstrzymać jeszcze, żeby nie powiedzieć czegoś właściwie o sensie tego, co zagraliście. Mianowicie, z jednej strony to jest to, co mówi Agnieszka, że trzeba walczyć do końca, ale że to jest możliwe, że dialog jest możliwy, że tylko trzeba mieć tę siłę, to przekonanie, to doświadczenie, żeby przemóc te opory, które każdego z nas, każdego z Państwa na pewno opanowują bardzo często i walczyć do końca, ale właśnie, że to jest możliwe.
Tak.
Dialog jest możliwy.
Zgadzam się, to bardzo dobra puenta tej rozmowy. Myślę, że ten film, mimo że większość czasu bohaterowie się ze sobą kłócą, w gruncie rzeczy właśnie o tym mówi.
Otóż to.
Dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.